Zarabiam kupę kasy. Gdzie pracujesz? Uuu, dobre pytanie. Jak się rozejrzycie dobrze na YouTubie, co sądzisz o Fame M M A? Hej wszystkim, witam was dzisiaj bardzo serdecznie na moim kanale. Jeżeli podobają wam się moje filmy i chcecie ich więcej, zostawcie lajka. Pamiętajcie o tym, napiszcie komentarz, co sądzicie o moich odpowiedziach, albo zadajcie inne nowe pytania do nowego Q and A i zapraszam na mojego Instagrama, z którego pochodzą dzisiejsze pytania do tego filmu. Kazałam wam dać takie dosyć ostre, spicy pytanka. Mamy ich dwadzieścia siedem. Postaram się odpowiadać na nie szybko, zwięźle na temat, żeby ten film nie był długi, dlatego już przechodzę do pierwszego pytania. Czy znasz osobiście jakichś youtuberów? Okej, jako że sama jestem twórcą również i poznałam innych twórców, to jest oczywiste. Jak tak, znam i to nie jednego. I następny... Właśnie nagrywam film, przywitaj się z widzami.
O, siema.
To pytanie jest od mojego szanownego kolegi z Krakowa, który <laughs> pożyczył mi kiedyś książkę na krakowskich targach książki. Przeczytałaś Star Warsy? Nie. Powiedziałam ci, że przeczytam je za pięć lat, to przeczytam je za pięć lat. Tak jest, jak mi się pożycza książki. <laughs> Kogo oglądasz na polskim YouTubie? Szczerze mówiąc, to ostatnio praktycznie nikogo, bo nie mam na to czasu, a jeżeli... Dobra, oglądam, bo niektóre filmy robię, okej? To, to może, no, no w ten sposób. Z- zróbmy tak, że ja siedzę tak jakby w YouTubie, oglądam filmy, które ja robię i które potem wy oglądacie, więc to się wlicza jako oglądanie kogoś na polskim YouTubie? Odpowiedzcie sobie na to pytanie. A w czasie wolnym tak naprawdę to oglądam albo Izaka, Tivolta, Roya, Roka, um, Lecha ostatnio zaczęłam oglądać. Czy coś jeszcze zaczę- oglądam na tym polskim YouTubie? Chyba raczej nie. Co sądzisz o Fame M M A? Szczerze mówiąc, oglądam to, oglądam to. Rok temu ostatnio to poznałam. Znaczy, bardziej się tym zainteresowałam. Fame M M A uważam za coś fajnego, ja lubię to oglądać, lubię na to patrzeć. Może jestem jakaś dziwna i fajnie, że takie sławniejsze osoby mogą w tym brać udział. Ja akurat wiem, że nie nadawałabym się na takie coś, ale jeżeli ktoś chce i do tego ma, wiecie, krzepę i bardzo by chciał, a znam kogoś takiego, kto by bardzo chciał, to, to proszę bardzo. Ja chętnie obejrzę, ja chętnie zobaczę wasze poczynania w tym. Serio. Dlaczego wyglądasz jak dziecko? LOL!
Welcome to Summoner's Rift.
Tak się urodziłam, tak mnie Bóg stworzył. Mogę się jeszcze bardziej odmłodzić. No i teraz wyglądam jak stuprocentowe dziecko.
Nie wiem, no mam rozu taki mam, no. Trochę to jest dobre, trochę niedobre. Ulga ci przejdzie, jak zobaczą twoją twarz. Nie powiedzą, że mam dwadzieścia. Gdzie pracujesz? Wiedziałam, że będą takie pytania, bo cały czas o tym gadałam i gadam o tym, że mam pracę, wychodzę, nie mam czasu i studia i wszystko po kolei. Ja pracuję, uwaga, moi drodzy, jako montażysta. Jażdżę do pracy, montuję filmy, wracam. I no taki jest krąg życia i montuję w garażu. Mówiłam, że level up z piwnicy. Dostałaś kiedyś uwagę w szkole? Ja może was zaszokuję, może nie. Nie dostałam nigdy żadnej uwagi. Oczywiście tam mi mówili, ej, bo dostaniesz uwagę, ale no i nigdy mi jej nie wpisali. Nigdy przez całą swoją edukację, przez całą podstawówkę, gimnazjum i liceum nie dostałam uwagi, a czasem byłam naprawdę nieznośna i fajnie, śmiesznie było naprawdę, więc ja się czasami dziwię, że ja w ogóle uwagi żadnej nigdy nie dostałam, ale to dobrze. Zrobisz kiedyś jeszcze takie luźne live'y jak kiedyś, na przykład symulatora jazdy z Julką? Wy takie rzeczy jeszcze pamiętacie, naprawdę? E, w ogóle Julka, pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. No i moim zdaniem będą, jak tylko ogarnę sobie lepszy komputer, a to już jest, myślę, że niedługo będzie. I trochę internetu muszę lepszego ogarnąć. I tak, tak, tak będzie. Ja bardzo bym chciała, bardzo bym chciała rozwinąć siebie jako streamerkę i myślę, że wieczorami miałabym czas Wam postreamować, czy to spotkać się tutaj na YouTubie, czy to na Twitchu razem z wspólną grą, więc myślę, że tak, damy kiedyś radę to zrobić. Grasz w Minecrafta? Albo grałaś? Przyznam Wam się teraz do tego, że ja praktycznie nigdy nie grałam w Minecrafta. Raz go odpaliłam na pięć minut, bo grałam kiedyś z moim kolegą Rafałem. Pozdrawiam Cię, kolego Rafale. I potem już w ogóle praktycznie nie, nie grałam w Minecrafta. Mam fajny, fajny pomysł, jeżeli chodzi o tą grę i o ten kanał. Jeżeli byście chcieli zobaczyć Minecrafta na tym kanale, to dajcie mi znać, bo mam, mam chętnego, który by chciałby ze mną coś takiego nagrywać i myślę, że sami byście podczas oglądania tego posikali się ze śmiechu, tak jak ja podczas grania z tym, z, z tym chętnym. Co sądzisz o Fortnite'cie? Ja z Fortnite'em zagrałam chyba z pięć meczy i się z nim nie polubiłam, tak więc no sorry, wolę Apexa. Wolisz starszych czy młodszych facetów? Szczerze mówiąc powiem tak, ja najbardziej wolę facetów, którzy są w moim wieku bądź o dwa bądź trzy lata starsi. Większej różnicy na pewno nie chcę i nie chcę też za bardzo młodszego, ale no, no wiecie jak to jest, no. Ja nie jestem w fazie w ogóle ani poszukiwania, ani takiego, jestem w stanie takim, no okej, może być, ale może nie być. Rozumiecie, o co chodzi, więc no Ja nie potrzebuję. Czy jesteś od czegoś uzależniona? Uuu, dobre pytanie. Tak, jestem uzależniona od, nie wiem, kupowania niektórych rzeczy, bo mam taką ochotę, nie wiem, na przykład mm, popy. Książki były kiedyś moim uzależnieniem. Gry. Gry są, nadal kupuję je ob- obsesyjnie. Ale czy chodzi o bardziej o palenie i tak dalej? Papierosów nie, alkoholu nie lubię. Szczerze, naprawdę bardzo mi nie smakuje. Chyba nie. Jeżeli chodzi o... Nie, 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 nie. Twój celebrity crush. Tom Holland. Nagrywasz dla kasy? A wygląda, jakbym nagrywała dla kasy. Miałam taką super mega dużą przerwę na YouTubie tylko dlatego, bo nagrywam dla kasy, nie? Ile zarabiasz na YouTubie? I to jest pytanie, o którego u każdego chyba youtubera ono się pojawia, gdyż, <laughs> uwaga moi drodzy, teraz wam powiem, że zarobiłam naprawdę bardzo mało na YouTubie, czy to na reklamach, czy to na współpracach, bo nie ukrywam, niektóre współprace też były opłacane mi, ale jak widzicie u mnie na kanale były też również różne zdania na temat nas- tych książek, które recenzowałam. Niektóre mi się podobały, niektóre nie. Niektóre wydawnictwa stwierdziły, że okej, tak może być, a niektóre stwierdziły, że Kamila, nie podoba nam się ta recenzja i masz powiedzieć o tej książce dobrze. A ja powiedziałam, no to bujajcie wory, bo ja nie powiem o tej książce dobrze. I tak się na przykład, nie wiem, zakończyła współpraca z jednym wydawnictwem. Zarabiam kupę kasy. Dużo przeklinasz? Przyznaj się. W chuj. Naprawdę dużo. W chuj bardzo. Ile masz lat? To jest pytanie bardzo popularne i za każdym razem w każdym Q and A praktycznie na nie odpowiadam. Niedługo po prostu będzie zablokowane. Mam teraz lat dwadzieścia, jestem rocznik dziewięć dziewięć z czerwca. Jak tam studia? Nagrywam to jeszcze tydzień przed moimi studiami, więc nie wiem, wy to widzicie wtedy, kiedy ja już jestem na tych studiach, więc będę mogła za jakiś czas wam po prostu o tym powiedzieć. Pokażesz kolekcję popów? Moje popy mają swój już własny film na YouTubie, więc was odsyłam do tego filmu, macie również go w opisie. Tych popów jest trochę, niedługo będą kolejne zamówienia, kolejne nowe popy u mnie na półce. Polecam śledzić mojego Instagrama również, bo tam dzielę się z wami moimi nowymi zdobyczami i również będą niedługo nowe zdjęcia z popami. Masz chłopaka? Męża? X D. X D to jest bardzo dobra odpowiedź na to pytanie. Nie, nie mam chłopaka, nie mam tym bardziej męża. Do, w ogóle do wyjścia za mąż mi się nie śpieszy. Naprawdę mi się nie śpieszy. Wolałabym, żeby tego nigdy nie było i chyba nigdy nie będzie w moim życiu. Poza tym nawet nie mam chłopaka. Nawet jeżeli chodzi o chłopaka, to jak już wam mówiłam, nie jestem ani w takiej, ani nie mam ukierunkowanej takiej, że muszę go znaleźć, ani że nie muszę, jestem taka pośrodku i no jak co ma być, to będzie. Bo się teraz ogłuchliście. To pytanie mi się najbardziej podoba. Kogo chcesz p***ać?
O, kocham was. Czy według Ciebie D C jest gorsze od Marvela? Tak. Czy ta odpowiedź Cię satysfakcjonuje? Mam nadzieję, że tak. Czy miałeś kiedyś chłopaka? Tak, miałam kiedyś chłopaka. Chłopaków nawet w liczbie mnogiej. I tyle. Skąd pomysł na założenie kanału? Czy, słuchajcie, od dwa tysiące jedenastego dwunastego roku bardzo chciałam zacząć nagrywać na YouTubie. Moimi pierwszymi filmami wrzuconymi na YouTube'a były filmy o zwierzaczkach moich, czyli Filip, moja Gucio, moja pierwsza świnka morska i, ta, i Edek, moja teraźniejsza świnka morska, plus filmy o Simsach. Filmy o Simsach były jeszcze nawet przed zwierzakami. Potem na YouTubie poznałam taki coś jak YouTube Gaming i tam ludzie w, grali w gry i od tamtego momentu bardzo, bardzo chciałam zacząć grać w gry. Mm. I to nagrywać i właśnie w tym momencie trzymam tego pada, ponieważ no... To jest może jakaś sugestia tu teraz. I bardzo chciałam właśnie z wami mieć taki kontakt z widzami, założyć jakąś swoją własną społeczność i właśnie nagrywać takie filmy i tak dalej. Mi się to bardzo podobało, bardzo to lubię. A BookTube wyszedł naprawdę bardzo przypadkiem, jak już to wiecie, bo już opowiadałam chyba tą historię. Ale jeżeli chcecie głębiej ją poznać, mogę na ten temat nagrać film. Co Cię najbardziej denerwuje na YouTubie? To, że ludzie zżynają od siebie i to, że robią jakieś dramy, które praktycznie nie istnieją, nie powinny być, ale ludzie i tak je tworzą, bo im się nudzi i muszą je nagrywać jakieś filmy. I to chyba... No, no, i, no, no i tyle, no. Bardzo mi się to Q and A podobało, szybko mi się to nagrywało. Mam nadzieję, że Wam się też fajnie to oglądało. Do zobaczenia w następnym filmie. Pamiętajcie o lajkach i komentarzach. Możecie zadawać kolejne pytania do Q and A. A jeżeli jakieś macie, postaram się odpowiedzieć na wszystkie. Jak widzicie, u mnie nie ma jakichś takich tajemnic. Jak się rozejrzycie dobrze na YouTubie, to będziecie wiedzieć, gdzie pracuję. Na razie, do zobaczenia i pa pa!